No więc tak, zespół powstał dziesięć lat temu w Brzegu, to jest moje rodzinne miasto. I przez te lata skład się troszkę zmieniał, były różne rotacje. Jednak od paru dobrych lat gramy właśnie w takim składzie, w jakim tutaj dzisiaj się spotykamy. No i po dziesięciu latach w końcu udało nam się zarejestrować album Tan, który właśnie promujemy i to jest jakby podsumowanie tej dziesięcioletniej drogi, naszych podróży, spotkań z ludźmi, z różnymi muzykami, z fajną publicznością w Polsce i, i na całym świecie.
Wcześniej mieliśmy też doświadczenia muzyczne w innych gatunkach, jakichś rockowych, bluesowych, ale mimo, mimo to wtedy, kiedy przynajmniej ja usłyszałem pierwszy raz tak, taką muzykę, takie bębny, to postanowiłem jednak, że zmieniam kierunek.
Prowadzimy warsztaty, te warsztaty prowadzimy w różnych miejscach, z różnych okazji, ale chodzi o to, żeby ludziom przybliżać tę muzykę w ogóle, muzykę w ogóle i muzykę afrykańską, muzykę rytmiczną, ponieważ taka muzyka rytmiczna ona jest w wielu kulturach, to znaczy taka oparta na rytmie bębnów. I te bębny akurat są afrykańskie w naszym przypadku, ale rytmy są afrykańsko-polskie, dlatego że my jesteśmy stąd i jakby nawet tutaj kolega nam mówi, że, że tak, że to są te rytmy i że on słyszy w tym po prostu naszą duszę, nasz charakter. Niektórzy się tak pasjonują po prostu jak my, to znaczy od pierwszego usłyszenia się zakochują w tej muzyce. Foliba to jest taki zespół, który się koncentruje głównie na rytmach Afryki Zachodniej jednak w tej chwili. I no i mamy takie nieśmiałe plany, żeby gdzieś ten pojazd jeszcze w inne tory troszeczkę skierować, ale póki co no to jest dziesięć lat grania na afrykańskich bębnach. Od niedawna mamy nowego członka zespołu, Ablaye Badji z Senegalu. Ma już cztery lata doświadczeń w Polsce, muzycznych i nie tylko, takie wszelakich doświadczeń. No i e, ma swój zespół Badji Band te, też, także on ma, ma, ma jeszcze inną, inną ekipę, z którą grywa często.
I just feel I just feel um, good to play with uh, Polish musicians playing my music, because of they they are playing this with they with their own feeling. So this is really great. It gives another spicy on African music. So I feel really good to play with uh, uh, Polish musician in African music.
Ni sabarita bundabaka yelele mu jàpp ay noonam bu xeex bi jeexee mu tëbal leen te jégal leen.